Nie powinnaś była tego mówić. Dlaczego powiedziałaś, że on nie ma serca? Jeśli go nie ma, to jak miałby cię kochać? On ceni moją inteligencję, nie jest uczuciowy. To twój punkt widzenia. Ale czasami bardzo się boję. Czego? Co będzie, gdy okaże się, że on potrafi okazywać uczucia? Co jeśli ktoś inny zdobędzie jego serce? Wtedy cię zabiję, Hoshiar. Nie możesz tego zrobić. Dlaczego? Ponieważ nie jestem ani kobietą, o którą możesz być zazdrosna, ani mężczyzną, w którym mogłabyś się zakochać. Nie możesz pozbyć się tego zwierciadła. Zwierciadła? Tak. Ponieważ jestem jedyną osobą, która pokazuje ci całą prawdę. W Agrze dyskutowano o sprawach politycznych. Z drugiej strony Radźputowie polerowali i ostrzyli swoje miecze. Byli gotowi przywdziać zbroję. Niech żyje bogini Kali!